Siemano, witam was w poradniku pod tytułem jak nagrywać frapsem najlepszej jakości, czyli tory na tory. Dobrze, pierwszy trzeba, odpalamy tam C S oczywiście, nie? Wpisujemy w konsolę Y demo, nazwa dema, odpalamy. Oczywiście nagrywamy H U D R W zero, żeby nie było żadnych tam radaru, H U D a i tak dalej. To wyłączamy. Dobra. Demo leci jeszcze raz. Cofamy z samego początku. Spowalniamy na maksa cztery razy, jak widzicie tutaj. <clears throat> Teraz włączamy, włączamy frapsa i jedziemy dalej. Czyli czterokrotnym spowolnieniu. Ciągle się nagrywa, nagrywa. Nagrywamy demko. Oczywiście w sześćdziesięciu F P S-ach, czyli jak najwięcej. Czy to tam się nagrywa, nagrywa, nagrywa. Dobrze. Ja to tam będę miał nagrane, oczywiście. Dobra. Mamy nagrane. E, jeszcze oczywiście jedna ważna rzecz. Chodzi o rozdzielczość w C S-ie. No, czyli yy, rozdzielczość musi być display mode, to powinno być with, with screen oraz rozdzielczość tutaj ta podana tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Czyli to będzie taki właśnie fajny efekt, że nóż będzie taki trochę dłuższy i ręce będą tak trochę dalej. No, oczywiście fajnie wygląda. Przecież o to chodzi. Dobrze, jak już odpaliliśmy naszego Sony Vegasa, ja od razu mówię, że mam dziesiątkę, ale powiem wam szczerze, że jest mała różnica między tymi wszystkimi, ale drobna jest. Dobrze, więc teraz rozpoczynamy od samego początku rozdzielczość. Od samego początku, dokładnie. Czyli wybieramy H D V siedemset dwadzieścia trzydzieści p, czyli nie najlepsze, ale dobra. Tutaj nic chyba nie zmieniamy, albo jak macie co innego, to poprawcie, żeby było tak jak ja mam. Będzie lepiej. Dobra, Apple zapisujemy. No, przeniesiemy na teraz projekt. Tutaj gdzieś mam go zapisanego. Przenosimy na oś. Jest dobrze.
Tam przybliżamy jakoś tak trochę. Ucinamy. O i ważna rzecz. Te kurtyny, które są tutaj, oczywiście można to usunąć bardzo łatwym sposobem. Róbcie to co ja. Czyli tutaj oznaczamy tą jedną opcję. Ok, dobrze. Bierzemy na początek. Tutaj ustawię trochę. Dobrze, czyli teraz musimy to, bierzemy na sam koniec naszego filmiku, żeby się pokazała tak jakby takie dwie strzałki. Naciskamy kontrol i przesuwamy na maksa w lewo. Jest teraz przyspieszone cztery razy. I było cztery razy spowolnione, teraz jakby cztery razy przyspieszamy. I to jest ten jakby ten fajny efekt. Dobrze. Czym jakiś tam jakiś efekcik sobie można dodać, nie wiem, kontrast i na takie różne bajery. Dobra. <clears throat> Czyli teraz jest zrenderowanie. Otóż ważna rzecz. Kończy się na najlepszej jakości. Tutaj zależy cała jakość. Tym jakiś tam, nie wiem, właśnie nazwa, nie wiem, raz, dwa, trzy na przykład. Formatu W M V i tutaj jakość, rozdzielczość wideo na YouTube, czyli sześć mega bits H D tam siedemset dwadzieścia trzydzieści p video. Ok, czyli tutaj szybko zapisujemy. Zapisz. Czy się nam zrenderuje? Dobrze. Oczywiście dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia i do usłyszenia.